Dzień dobry, nazywam się Joanna Bachert, jestem strategiem walutowym w P K O Banku Polskim.
Trzeci kwartał dwa tysiące dziewiętnastego roku przyniósł osłabienie złotego. Na koniec września kurs euro do złotego wynosił około cztery złote i trzydzieści siedem groszy, to trzynaście groszy powyżej notowań z końca czerwca bieżącego roku. Z kolei kurs dolara do złotego wzrósł do czterech złotych, czyli był dwadzieścia siedem groszy wyżej w stosunku do zamknięcia drugiego kwartału. W czwartym kwartale dwa tysiące dziewiętnastego roku spodziewamy się dalszego lekkiego osłabienia naszej waluty. Na koniec grudnia kurs euro do złotego powinien wynosić około cztery złote i czterdzieści groszy, z kolei kurs dolara do złotego cztery złote i cztery grosze. Naszym zdaniem do głównych czynników wpływających na notowania złotego w czwartym kwartale bieżącego roku należy zaliczyć utrzymanie stabilnego nastawienia Rady Polityki Pieniężnej w kwestii perspektyw zmian polityki monetarnej, co skutkować będzie większą wrażliwością złotego na zmieniającą się sytuację na rynkach globalnych, postępujące spowolnienie gospodarcze na świecie, które wraz z pogarszającymi się nastrojami w polskim przemyśle wytwórczym będzie zapewne negatywnie oddziaływać na nastroje inwestycyjne wobec złotego, oraz dalsze luzowanie polityki monetarnej przez Europejski Bank Centralny, które wraz z poprawą globalnych nastrojów inwestycyjnych wynikającą ze spodziewanego przez nas zawarcia częściowego rozejmu handlowego pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Chinami powinno ograniczać skalę osłabienia złotego w czwartym kwartale. W kraju inflacja w cenach konsumenta nadal pozostaje w dopuszczalnym dla celu banku centralnego przedziale wahań. Choć wstępne szacunki G U S pokazały, że indeks C P I obniżył się we wrześniu do dwóch i sześciu dziesiątych procent z dwa i dziewięć procent miesiąc wcześniej, dla większości członków Rady Polityki Pieniężnej bieżąca inflacja wraz z solidnym, ale nieco spowalniającym wzrostem P K B wciąż postrzegana jest jako sprzyjająca do utrzymania stóp procentowych bez zmian w przewidywanej przyszłości. Przy łagodnej polityce Europejskiego Banku Centralnego stabilne nastawienie Rady w kwestii perspektyw zmian polityki monetarnej powinno w czwartym oraz kolejnych kwartałach utrzymywać złotego pod dominującym wpływem zmian sytuacji na rynkach globalnych. Niemniej, pomimo relatywnej odporności polskiej gospodarki na spowalnianie gospodarcze strefy euro, pogarszające się nastroje w polskim sektorze wytwórczym zaczęły negatywnie ważyć na notowaniach złotego. Ekonomistów mocno zaniepokoił sierpniowy spadek produkcji przemysłowej w skali roku o jeden i trzy dziesiąte procent, która dotychczas twardo opierała się negatywnym trendom światowym, a teraz prawdopodobnie zaczyna odczuwać spowolnienie w globalnym handlu i wzroście gospodarczym u największych partnerów handlowych Polski. Co więcej, pierwsze zwiastuny spowolnienia widać było też w wynikach sierpniowej produkcji budowlano-montażowej.
Na słabszą koniunkturę w strefie euro przekłada się między innymi spowalniająca aktywność gospodarcza Chin, gdzie począwszy od trzeciego kwartału dwa tysiące siedemnastego roku tempo przyrostu kredytów w państwie środka wyraźnie maleje. Jednak póki gospodarka nie będzie hamować zbyt gwałtownie, władze Chin będą się powstrzymywały przed odważniejszą jej stymulacją, chociażby ze względu na obawy o stabilność finansową kraju. W rezultacie będzie to również ograniczać perspektywy ożywienia gospodarczego w strefie euro oraz zwiększać negatywną presję na europejskie waluty rynków wschodzących, w tym na polskiego złotego. Jednakże oczekiwane przez nas zawarcie przynajmniej tymczasowego rozejmu handlowego pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Chinami, czemu sprzyjać będzie dalsze zapewne spowalnianie chińskiej gospodarki oraz zbliżająca się kampania prezydencka w Stanach, choć nie rozstrzygnie dalszych losów bilateralnego sporu handlowego, powinno sprzyjać stabilizacji notowań chińskiego juana względem dolara. W perspektywie końca czwartego kwartału taka sytuacja powinna ograniczać skalę potencjalnej deprecjacji polskiego złotego. Dziękuję za uwagę, mówiła Joanna Bachert, strateg rynku walutowego w P K O Banku Polskim.